Cześć kochani, z tej strony Aleksandra. Chciałabym poruszyć temat bezwarunkowej miłości na drodze bliźniaczych płomieni. Jest to temat szeroki jak rzeka <laughs> i niekończący się nigdy. Ale w tym momencie chciałabym omówić konkretne wydarzenia, a mianowicie zdarza się, że większość z Was doświadcza jakichś toksycznych, narcystycznych zachowań ze strony bliźniaczego płomienia. Ja napisałam już kilka artykułów, szczególnie jeden <laughs> wywołał dość sporą krytykę, gdzie część osób stwierdziła, że co się dzieje z tą bezwarunkową miłością, tak? Że powinniśmy czuć bezwarunkową miłość do swojego bliźniaczego płomienia, więc właśnie ja się pytam, <laughs> co dalej, co to znaczy? To znaczy, że mamy się decydować na wszystkie te negatywne zachowania z jego strony, mamy się decydować, mamy pozwalać mu traktować nas w sposób toksyczny, czy jakikolwiek narcystyczny, tak? Czy to jest bezwarunkowa miłość? Bezwarunkowa miłość jest zawsze pomiędzy bliźniakami na poziomie duszy, zawsze, ona się nigdy nie kończy, nigdy, nigdy. Ale w trójwymiarowej rzeczywistości bliźniaczy płomień tak nam pokazuje, tak samo jak my jemu, co mamy w sobie uleczyć. I tam będą negatywne zachowania jak najczęściej, jak najbardziej. <laughs> To nie jest droga usłana różami niestety, to jest ciężki, wewnętrzny głównie proces. I mamy wiele, wiele właśnie uleczyć w swoim życiu, w swojej rzeczywistości, w swoim wnętrzu dzięki bliźniaczemu płomieniowi. I on bardzo często będzie nas traktował w sposób no niekoniecznie dla nas dobry, prawda? Tylko po to, żeby nam pokazać, że tam mamy nadal jeszcze jakiś aktywny program, na przykład z jakimiś, który był uaktywniony przez jakieś inne toksyczne osoby w naszym życiu, albo jakieś narcystyczne osoby, tak? Że musimy to w sobie uleczyć. I jak to mamy właśnie uleczyć? Właśnie zawsze się zaczyna od bliźniaczego płomienia. Właśnie musimy mu powiedzieć nie. Nie traktuj mnie w ten sposób. Nie pozwalam sobie, tak? Zaczynamy. Właśnie bardzo często nas bliźniaczy płomień dzięki temu uczy właśnie miłości do samego siebie. Albo zaufania do samego siebie, albo poczucia własnej wartości.
Tak, bo ja tak miałam. Musiałam powiedzieć nie bliźniakowi, że nie, ja taka nie jestem, że nie, ja ufam sobie. Nie, ja jestem wartościowym człowiekiem i absolutnie nie pozwalam sobie, żeby ktoś mnie traktował w ten sposób. Prawda? I tak samo, no ja jestem prowadzona, tak? Ja miałam powiedziane momentalnie, że mam zablokować bliźniaka. I tak samo wiele osób, wielu z Was ma też zablokować swojego bliźniaka, ma mu powiedzieć nie, ma zareagować. I tam nie ma czegoś takiego, że w momencie, kiedy my reagujemy, to już nie ma tej bezwarunkowej miłości i w ogóle mówimy nie i schodzimy z drogi bliźniaczych płomieni. Nie, tam są, ja nie wiem w ogóle, dlaczego ludzie tak uważają, że na drodze bliźniaczych płomieni w imię właśnie tej bezwarunkowej miłości my musimy się zgadzać na wszystko. I bardzo często właśnie na to negatywne traktowanie. Absolutnie nie, absolutnie nie. Bo nasz bliźniaczy płomień, traktując nas źle i właśnie, pamiętajcie, ja mówię o bliźniaczych płomieniach, nie osoby, które uważają, że to jest ich bliźniaczy płomień, a nie jest. Tam tym bardziej mówimy nie, prawda? Bez względu na to, czy to jest bliźniaczy płomień, czy nie, mówimy nie. Mówimy nie, mówimy nie traktuj mnie tak. Wyciągamy z tych zdarzeń, z tego jego zachowania, jej zachowania lekcje. I właśnie często uczymy się właśnie tej miłości do siebie. Tego poczucia własnej wartości. Jeżeli jeszcze mamy tam coś do uleczenia, to bliźniak jak najbardziej nas potraktuje w zły sposób. Jak najbardziej. I właśnie <laughs> ja mam tak zawsze, że w momencie, kiedy coś w sobie uleczam, to momentalnie, ale momentalnie jest ponowny wybuch bezwarunkowej miłości do bliźniaczego płomienia. W momencie, kiedy on mi coś pokazuje, że mam coś w sobie uleczyć, to tam są różne emocje, bardzo często negatywne, tam może i być złość, może być, nie wiem, jakieś poczucie winy, może być cokolwiek, prawda? No negatywne emocje, tak? Muszą być, no są negatywne, no bo bliźniak nam pokazuje coś, co mamy w sobie uleczyć, no to nie jest, to będzie negatywne, prawda? To będzie coś, co nam nie służy. Więc pojawiają się bardzo różne emocje i są takie okresy, gdzie będziemy obwiniać bliźniaka, będziemy go nienawidzić, będziemy na niego źli, możemy powiedzieć sobie, że nigdy więcej nie chcę go już widzieć, tak? No ale tam jest coś jak najbardziej w nas do uleczenia i w momencie, kiedy my to uleczamy, to już nie ma tych emocji, one po prostu znikają, bo to tak naprawdę nigdy, ale to nigdy nie chodzi o bliźniaka, Zawsze 100% to chodzi o nas. 100%. I nie bójcie się tego, że zareagujecie negatywnie i jego już nie będzie, jego czy jej nie będzie w moim życiu, że ja schodzę z drogi bliźniaczych płomieni i oddalam się. Na przykład ja miałam też tak powiedziane, że na przykład będę musiała spróbować, jak to jest być z kimś innym niż bliźniaczym płomieniem, tak? No, niekoniecznie chcę coś takiego przeżyć, ale jeżeli to jest częścią procesu, no to czy będę chciała, czy nie, to wydarzy się, prawda? Więc no nie wiem, no cokolwiek to będzie, to jest część procesu. I teraz miałam właśnie takie globalne wibracje, moje wyższe ja właśnie mówiło mi, że muszę konkretnie pokierować taką określoną grupę bliźniaków, gdzie naprawdę osoby będące, one już myślały, że są w Unii, <laughs> no, doznały na jakiś okres czasu tej Unii i tam koniec Unii. <laughs> Wiele osób właśnie teraz znowu oddala się od swoich bliźniaczych płomieni. Czy byli w Unii, czy nie byli, ale w każdym razie było blisko, bardzo blisko, że już miało być, już czy bliźniak miał, czy byli razem, czy już tam były jakieś takie wydarzenia, które wskazywały na to, że będą razem w najbliższej przyszłości. Jednak nie, to było tylko takie, no takie poznawanie swoich wibracji jak najbardziej, takie poczucie, że okej, to może być w przyszłości, ale jednak każdy, no jeszcze ten proces się ciągnie, jeszcze tam, to był to po prostu część, jakaś lekcja, jakaś część procesu i no już teraz nie chcę wchodzić, to jest kolejny temat na kolejny filmik, chciałam właśnie nagrać, już jest nagrany <laughs> zresztą, więc to nie jest tak, że od razu jak już bliźniaki, nawet bliźniakom się udaje być razem, to już jest końcowy etap, że już na zawsze będą razem. To jest do końca proces, do końca proces. Nadchodzi taki moment, że te bliźniaki, które mają być razem, mogą wybrać, żeby być razem, ale to bardzo często dochodzi do tego, że jakoś zbliżają się do siebie na jakiś okres, tylko po to, żeby coś tam sobie wskazać, później znowu się oddalają, żeby móc to przeprocesować osobno i żeby móc coś konkretnego w sobie uleczyć. Później znowu się schodzą, później znowu się rozchodzą, aż do momentu, kiedy w sobie uleczą już większość i później będą mogli uleczać kolejne jakieś tam programy razem już. Ale to, co mają uleczyć osobno, to będą leczyć do końca osobno.
Właśnie uwaga na tą bezwarunkową miłość, tak? Bo wielu z Was tkwi w toksycznych relacjach, w toksycznych związkach, w związkach, które Wam nie służą, które Was trzymają, które Was ciągną do dołu. Czy to jest bliźniaczy płomień, czy nie? Tak? Bo możliwe, że jest też tak, że poznaliście swój bliźniaczy płomień, a tkwicie nadal w jakimś związku, który absolutnie Wam nie służy i czujecie to. To też bliźniaczy płomień pojawi się po to, żeby wam pokazać, no ale co ty tam robisz w ogóle <laughs> nadal w tym związku, prawda? Więc moje wyższe ja bardzo często mi powtarzało, że dopóki ty nie pokochasz siebie tą bezwarunkową miłością, to nie jesteś gotowa na bliźniaka. Nie jesteś, bo nie będę mogła przyjąć tak samo od niego tej bezwarunkowej miłości, ani dać. Ta cyrkulacja tej bezwarunkowej miłości nie będzie odbywała się tak, jak powinna, tak? Będą tam jakieś blokady, będą tam jakieś wierzenia. Wszystko musi zostać uleczone do tego momentu. I tak samo moje wyższe ja mi mówiło, że w momencie, kiedy twoje serce się wypełni tą bezwarunkową miłością, dopiero twoje własne, tak? I będziesz musiała być bardzo asertywna i mówić nie wielu osobom, i to najbliższym osobom z rodziny, nawet swojemu bliźniakowi, nawet. I jak najbardziej bliźniakowi, bo bliźniak to tym bardziej nam pokaże, że to i to masz jeszcze do uleczenia. I może nas bardzo skrzywdzić. Wielu z was właśnie mi mówiło, że bliźniak jak najbardziej was skrzywdził i to okrutnie nieraz, gdzie musiała być jakaś blokada, przez długi, długi czas nie rozmawialiście ze sobą. I tam jest, no tam później jest kolejny etap właśnie wybaczania, tak, tam jest też tak samo jak ja miałam, że trzeba właśnie, bliźniak nas uczy wybaczania sobie, innym, jemu. <laughs> Wszystko jest częścią procesu, wszystko, ale musimy najpierw wypełnić swoje serce własne tą bezwarunkową miłością, tak żeby ta miłość mogła się wylać na zewnątrz i wtedy dopiero możemy podzielić się nią z innymi. I dopiero wtedy jest ta taka cyrkulacja tej bezwarunkowej miłości pomiędzy bliźniakami na poziomie trójwymiarowej rzeczywistości, bo na poziomie duszy zawsze ta bezwarunkowa miłość jest, prawda? Bo operujemy ogólnie na tamtych wymiarach z poziomu bezwarunkowej miłości. Dlatego bardzo często stając przed takim jakimś wydarzeniem negatywnym ze strony bliźniaka, jakimś traktowaniem toksycznym, narcystycznym, czy no jakiekolwiek złe słowa, wydarzenia, cokolwiek, co wychodzi od strony bliźniaka, to niestety, niestety, właśnie dobrze, musimy reagować na to, musimy. Musimy siebie chronić, musimy o siebie dbać, bo bliźniak jest po to, żeby nam pokazywać, że jeszcze masz niskie poczucie własnej wartości, jeszcze o siebie nie dbasz, jeszcze nie jesteś asertywna, asertywny, tak?
I nam to pokaże. I no ja nie rozumiem, dlaczego niektórzy się na to zgadzają, ale no jak najbardziej musimy reagować i nie tylko na bliźniaczego płomienia, na wszystkich innych, szczególnie na wszystkich innych, bo każda inna relacja to są jakieś lekcje, jak najbardziej lekcje i w momencie, kiedy my już rozpoznajemy te lekcje, to często te sytuacje się kończą, tak? Te związki się kończą, te osoby odchodzą z naszego życia, nie są na zawsze. Nie jest tak powiedziane, że każdy, kto się pojawia w naszym życiu, ma być na zawsze. Nie, bo nasze wibracje się zmieniają, my się zmieniamy i te osoby muszą odejść i przychodzą kolejne, kolejne lekcje, które bardziej rezonują z nami, tak? Kolejne lekcje po prostu. Ale bliźniaczy płomień jak najbardziej nas ma nauczyć właśnie nas tej bezwarunkowej miłości, ale zawsze, ale to zawsze zaczynamy od tej bezwarunkowej miłości w stosunku do siebie, bo wiele osób ma, 99% osób, z którymi ja pracuję, to właśnie kochają cały wszechświat, wszystkich kochają bezwarunkową miłością, a siebie nie. I jak tak może być? Tak w ogóle to jest nierealne, tak? I siebie na przykład źle traktują. I dopiero nad tym pracują, pracują miesiącami, latami nawet, żeby pokochać siebie. Ale mamy siebie pokochać. Mamy siebie pokochać w takiej formie, w której istniejemy obecnie, w obecnym życiu. Nie to, że my kochamy swoją duszę tylko na przykład. Wiele osób też tak ma, że kochają tylko swoją duszę, a swoje fizyczne ciało zaniedbane w ogóle, albo się trują, albo nie jedzą, albo zero gimnastyki, albo w ogóle zero snu i to nie jest miłość do samego siebie. A jest, jeżeli my siebie traktujemy, właśnie traktowanie bliźniaka pokazuje nam to, w jaki sposób my traktujemy siebie samych. Bliźniak jest naszym takim lustrzanym odbiciem. To, w jaki sposób on nas traktuje, pokazuje nam, w jaki sposób my traktujemy samych siebie. I tam jest jak najbardziej coś do uleczenia, jak najbardziej. I nigdy się nie zgadzamy na takie traktowanie. I to nie znaczy, że tracimy bliźniaka, że jak my powiemy nie, albo nawet, no okej, no u mnie tam nie było żadnych takich nigdy kłótni, ale bo wiem, że po prostu to jest proces i ja mam spojrzeć na siebie, nie na niego, bo <laughs> on, traktując mnie w ten sposób, to pokazuje mi, że mam w sobie coś do uleczenia, więc nie ma potrzeby, żeby na przykład na niego czy bluźnić, czy cokolwiek, <laughs> prawda? No nie ma potrzeby. Ale jak najbardziej ustalam granice. Jak najbardziej mówię nie, ty mnie nie będziesz tak traktował i dopóki nie zmienisz tego traktowania, tak, Separacja. Ja odchodzę, ty w swoją stronę, ja w swoją stronę, tak? I tak samo miałam powiedziane ostatnio, że jeżeli mój bliźniak się pojawi w moim życiu, to ma przyjść i <laughs> on też ma się nauczyć i przeprosić ma się nauczyć i ma się nauczyć mnie traktować w odpowiedni sposób, ale najpierw ja muszę wibracyjnie zacząć siebie traktować w dobry sposób. Bo jeżeli ja nie potraktuję siebie w dobry sposób, to on będzie nam pokazywał znowu takie lustrzane odbicie, że w jaki sposób ja siebie traktuję, tak samo będzie nas traktował nasz bliźniak. Więc to nie ma żadnego związku z bezwarunkową miłością. To jest właśnie pokazane, że na przykład wiele osób mówi, że jeżeli ja źle zareaguję na mojego bliźniaka i na przykład zablokuję go, czy odetnę się od niego, to w ogóle jest tak, jakby przekreślamy tą bezwarunkową miłość. Absolutnie nie, bo proces się nigdy nie kończy. Proces, dopóki jesteśmy na tym świecie, to proces będzie się toczył. Nie ma tak, że już kończę się, wycinam. Na przykład ja jestem wiele razy byłam poprowadzona przez moje wyższe ja, że mam się odciąć od bliźniaka. I to jeszcze w takich momentach, na przykład, kiedy on mi wyznał miłość. Nie odcinasz się, bo to nie jest miłość bezwarunkowa. To jest miłość fizyczna, taka fizyczna, taka ludzka, taka trójwymiarowa. Że okej, fajnie mi jest, więc okej, możliwe się, że się podkochuję w tobie, ale on musi poczuć tą bezwarunkową miłość tak samo do siebie, bo być może on również siebie nie kocha, prawda? Albo wręcz przeciwnie, wręcz jest narcystyczny, bo my go tak bardzo kochamy, że on siebie też również tak bardzo kocha. Tak, bo on jest również naszym odbiciem. My go kochamy i go stawiamy na, no nie wiem, na jakimś o wiele wyżej niż nas samych i on siebie traktuje jak takiego, no taki narcyzek, tak? Więc to my musimy go troszeczkę obniżyć w swoich wyobrażeniach, tak? I wznieść siebie, tak? Do jego poziomu, tak żebyśmy mogli zaistnieć. Więc to jest bardzo jak najbardziej ważne. I bezwarunkowa miłość najpierw do siebie. Najpierw do siebie. Właśnie te narcystyczne zachowania są wtedy, kiedy my za bardzo kochamy bliźniaka, stawiamy go o wiele za wysoko niż powinniśmy tak naprawdę. Jakbyśmy nie widzieli prawdy o nim, tak? I siebie stawiamy o wiele za nisko, o wiele. I musimy się nauczyć my bezwarunkowej miłości do siebie, a bliźniak musi troszeczkę to swoje ego spiłować. I tam ma być blokada. Czy blokada? No niekoniecznie blokada, tak, ale tam ma być separacja i to z naszej strony ma to wyjść. I nie to, że przekreślamy bezwarunkową miłość, wybieramy bezwarunkową miłość do siebie. A bliźniak jak się ma pojawić, to się i tak pojawi. <laughs> On nie znika tak naprawdę.
Ja jestem czysto prowadzona i wiele, wiele razy Wam to mówię, wiele razy. Właśnie dlaczego tego róbcie sobie tą hipnozę prowadzoną, którą kto widzi. Kto nie widzi, na przykład podczas tej hipnozy prowadzonej, tam jest, możecie się zapytać właśnie dokładnie, konkretnie, jaka jest lekcja teraz, co powinniśmy zrobić. Wiele osób ma powiedziane, że w tym momencie masz nie robić nic, nie kontaktuj się z nim, zostaw go w spokoju, pracuj nad sobą. 90% ludzi ma to powiedziane właśnie. Kto nie widzi, może skorzystać jak najbardziej z channelingu, to jak najbardziej pomaga, tak? Wiecie, jakie macie kolejne kroki podjąć. I też wiele ludzi będzie miało powiedziane na przykład odetnij się, żeby zmienić dynamikę, żeby pokochać siebie. A takie tkwienie nie wiadomo w czym, bo on nas tak traktuje i my musimy na to się zgadzać, bo to jest nasz bliźniaczy płomień. Absolutnie nie, to jest wielki, ale to wielki błąd. I to nie mówię ja jako Aleksandra, tylko to moje wyższe ja mi mówiło. Bo takie same błędy kiedyś popełniałam. Nie ma być... Mamy po prostu zawsze wybierać siebie. I jak my wybieramy siebie, to i nasz bliźniaczy płomień wybiera nas. Bo od razu wtedy właśnie dlatego się tak bardzo często zmienia ta dynamika. W momencie, kiedy my wybieramy siebie i w momencie, kiedy my zauważamy, jak jesteśmy wartościowi, zaczynamy kochać siebie, to dopiero wtedy on zaczyna kochać nas, zaczyna widzieć naszą wartość, zaczyna widzieć to nasze piękno, bo my je zobaczyliśmy w sobie. Wszystko wychodzi od nas. On jest po prostu lustrzanym odbiciem nas, naszego wnętrza. Więc to wszystko musi wyjść od nas. I dlatego jest tak bardzo ważne, ja właśnie często powtarzam, ta bezwarunkowa miłość do siebie. I ta miłość do siebie, to co właśnie w grupie próbuję uczyć, tak, czy dzięki moim artykułom, pokochajcie siebie. Bo jak nie pokochacie siebie, to i bliźniaczy płomień was nie pokocha. Nie ma szans nawet. On będzie odbijał wasz wewnętrzny świat na zewnątrz. On jest właśnie tą osobą, która wam pokazuje to, co macie w swoim wnętrzu. Jeżeli was traktuje w sposób toksyczny, no to wy siebie tak traktujecie właśnie. Jeżeli on jest narcyzem, to znaczy, że wy stawiacie go wyżej od siebie. Jeżeli on was poniża, no to znaczy, że wy siebie poniżacie. I tkwiąc w takiej relacji, właśnie to robicie. I to niekoniecznie chodzi o bliźniaka. Musicie zaobserwować wszystkie inne osoby, które są w waszym życiu. Bo to są jakieś programy już z przeszłości. Będziecie musieli uleczyć coś. Okej, to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie z Grecji. Pa, pa!